Przed Państwem już widzialna grupa teatralna 4-6-latków Bajkowy Świat Miejskiego Przedszkola nr 5 w Zambrowie. W krainie bajek to tytuł przedstawienia, którego tematem przewodnim są znane i lubiane bajki, których bohaterowie wysiadają na kolejnych stacjach z pociągu i prezentują specjalne scenki. Wszyscy kierownicy, instruktorzy, którzy dzisiaj przygotowali swoje grupy, zrobili to perfekcyjnie. Ale już za chwilę będą mogli Państwo przekonać się, jak wielkie uznanie należy się paniom, które przygotowały grupę teatralną Bajkowy Świat. Zapanować nad taką ilością dzieciaczków, pełnych energii aktorów, to dopiero sztuka. Szanowni Państwo, te silne kobiety, których pasja i miłość do pracy skupiła dzisiaj tak ogromną ilość dzieciaczków, to pani Katarzyna Pomazańska oraz pani Magdalena Ferks. Przed Państwem grupa teatralna Bajkowy Świat.
Witajcie w naszej bajce. Nazywam się Ambroży Kleks i zapraszam was do mojej akademii, Akademii Pana Kleksa. Moja akademia mieści się na samym końcu ulicy Czekoladowej, w ogromnym parku otoczonym murem, w którym znajdują się furtki. Furtki prowadzące do różnych bajek.
Witajcie w naszej bajce.
Słodka kawa w jajce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa.
Tu wszystko jest możliwe,
Zwierzęta są szczęśliwe, wiem latają samolotem.
a dzieci coś o tym, Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje głodu. I nawet ja nikt się nie
Ja nie kłamię, nie skarży mamę.
Witajcie w
naszej bajce,
słoń zagra
na bujance,
Pinokio nam zaśpiewa, koło drzewa.
zatańczą
Bo z wami jest ruszymy Knieje, a w kniejach i dąbrowa przygoda już się chowa.
wesele,
My ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczętami. A wtedy daję słowo, że będzie kolorowo.
Daję słowo. Jedzie, jedzie pociąg w zwiewnych szatach, w barwnych chorągiewkach, kolorowych kwiatach. Kolorowy pociąg, wesoła muzyka. A więc proszę wsiadać, proszę drzwi zamykać.
Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy.
Zaczarowana stacja.
Ciągle słyszę to pytanie, jak dorosnę, kim zostanę? Kosmonautką czy modelką? Każdy pyta z troską wielką. A ja mam odpowiedź jedną. Czarownicą, wiem na pewno. Bo to nie jest tajemnicą, że chcę zostać czarownicą. Dobrotliwą, wykształconą, w darach dobrze wyszkoloną. Chcę mieć miotłę dobrą, mocną, by wylecieć nią przez okno. Buty mieć siedmiomilowe, do biegania wciąż gotowe, bo to nie jest tajemnicą, że chcę zostać czarownicą. Krainie czarów, kochani goście, dziś na wycieczkę wspólną ruszamy. Tam niespodzianek czeka was wiele, zaraz wszystkim się zrobi weselej.
Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Trudno, trudno to będzie, dużo osób jest wszędzie.
Stacja Kapturkowo.
Śpieszę się bardzo do mojej babci. Po drodze wilka spotykam, jest taki miły, rozmawia ze mną. Te smakołyki to nie na ciebie, chorej babuni niosę, nie mogę dłużej z tobą rozmawiać, więc zejdź mi z drogi, bardzo proszę. Babcia pewnie się ucieszy, jak ją wnusia odwiedzi, to do domku babci muszę się spieszyć. Zrobię babci bukiet świeży, pozrywam rumianki białe, rozrącę na lesnej polanie. Dam jej całe na ręce i razem zjemy śniadanie. Jestem babcią czerwonego kapturka i czekam na moją wnusię, kiedy mi przyniesie smakołyki i lekarstwa.
Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze.
Stacja Łąkowo.
Nie. Czy nie widzieliście dzieci polnego konika? Jeszcze wczoraj posunął wzgórzem do brzyka. Martwię się o niego, bo go boli noga, a daleka przed nami droga. Jedna was mi, lecę do Biedronki. Pani Biedronka ma kłopot nowy. Małe biedroneczki nie chcą założyć sukienki w kropeczki.
Tę pszczółkę, którą tu widzicie, zowią Mają. Wszyscy Maję znają i kochają. Maja fruwa tu i tam. Świat swój pokazując nam, dziś spotka was maleńka zwinna pszczółka Maja. Śmiała, sprytna, rezolutna.
Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy.
Stacja Pantofelek.
Jestem biedna sierotka, nikt mnie teraz nie kocha, krzyczy na mnie macocha.
Pracuję za mało, wciąż dlatego krzyczymy. Posprzątaj, ugotuj, poprasuj, włosy nam uszyj, suknię nam uszyj. I to szybko!
Dużo pracy mam jeszcze, siostry na bal się spieszą, przygotuję im suknię, niech się siostry ucieszą. Chciałabym być na balu, będę, jak myślicie? Śniło mi się, że złoty pantofelek odmienił moje życie.
Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy.
Stacja Piernikowo.
Jak przyjemnie jest w tym lesie. Czas bardzo szybko upływa, nasze słowa wiatr niesie, a ptaszyna nas przyzywa.
Oj, siostrzyczko, zgubiliśmy drogę, mnie bolą nogi, dalej iść nie mogę.
Nie płacz, braciszku, jest tu domek w oddali, maleńki domek i światełko się pali. Co ja widzę tu te ptaszki? Proszę, proszę, ładna heca. Będę miała smaczny obiad. Zaraz rzucę ich do pieca.
Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Trudno, trudno to będzie, dużo osób jest wszędzie. Trudno, trudno.
Stacja Krasnalowo.
My jesteśmy krasnoludki, wierne i uczciwe. Mamy kolorowe budki, duże włosy siwe. Kto nas nie zna, kto nie kocha. A gdy potrzebujecie krasnoludków, by na lekcjach wam pomagały, to powiedzcie po cichutku. Zjaw się, mały krasnoludku.
My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa. Pod grzybkami nasze budki, hopsasa, hopsasa. Jemy mrówki, żabie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak. A na głowach krasne czapki, to nasz znak, to nasz znak.
Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy.
Stacja Przedszkole.
Bajka zawsze na was czeka w bibliotece, moi mili, więc książeczki pożyczajcie, nie czekajcie ani chwili.
Czekaliście na to 40 lat. Witajcie w całkiem nowej bajce.
Mówili, że nie kłamie tutaj nikt.
Obiecali nam sny z wielkiej płyty marzenia.
Mówili, tak czasami musi być, żeby było jak jest, a jest lepiej, gdy nie ma.
Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadziejo trwaj.
Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe. Zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa. Niech nikt już nie zna głodu.
Niech nikt nie czuje chłodu. Witajcie w naszej bajce.
Witajcie w naszej bajce.
Choć napisali dla nas dobry plan, idzie wiosna, no patrz, nikt nie skarży się mamie.
Co jeśli możesz zmienić coś od tak? Kilka serc, jeden głos, by odrobić zadanie.
Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadzieją trwaj.
Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe. Zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa.
Niech nikt już nie zna głodu.
Niech nikt nie czuje chłodu.
Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce.
Wyobraźni toń, w niej ukryty głos, zbudź ze snu.
Coraz więcej w nas sił, by zburzyć mur. To już czas na nową bajkę.
Usłyszałem w życiu tyle bajek, ile znałem ludzi. Jeśli opowiem ci moją, no to za nie mówisz. Wszędzie bloki, na nich smoki, obok nasze wrzuty. Witam w mojej bajce, dawaj portfel i białe buty.
Popatrz, bo masz cały świat, by kochać, bawić się i spać. Ja latam, zmieniam grę i tańczę.
Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce.
Szanowni Państwo, to była cudowna bajka, która wpisała się w nasze potyczki teatralne, które organizowane są co roku z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru. Drodzy artyści, to było wspaniałe doświadczenie. Tyle emocji nam dostarczyliście. Zgadza się, drodzy Państwo? Wielkie brawa! Wasze role wpisały się w krainę bajki i wpisały się na stałe już w potyczkach teatralnych Zambrów 2025. Drodzy artyści, jesteście niesamowici, a wasze drogie panie zrobiły wspaniałą pracę. To tak, artysta musi zagrać najpiękniejszą rolę, rolę nieraz swojego życia. I niektórzy artyści po raz pierwszy wystąpili na deskach Miejskiego Ośrodka Kultury. Wielkie brawa dla was!
Szanowni Państwo, możecie być bardzo dumni ze swoich młodych artystów, ponieważ każda rola, ta nawet najmniejsza, to cudowny rozwój dziecka. Przez sztukę, przez osobowość rozwijamy ich talent i pasję do teatru. Jeszcze raz podziękujmy młodym artystom. I pamiętajcie, drodzy artyści, te wasze role pierwsze to nie ostatnie i życzę wam wspaniałych ról w waszych nowych teatralnych zmaganiach. I chciałabym wam podziękować specjalnymi dyplomami, które złożę na ręce pani Pomazańskiej Kasi. Zapraszam panią Kasię. Oraz młodych artystów. Proszę bardzo.
Już, już poczekam na artystów.
Proszę Państwa, sztuką jest zagrać i sztuką pokazać swoje emocje na scenie, więc serdeczne podziękowania za tegoroczne potyczki teatralne dla waszej grupy teatralnej z przedszkola numer 5 w Zambrowie. Proszę bardzo, to dla was, to dla was i dla waszych pań, proszę bardzo. Ale to nie wszystko. Symbolem teatru i gry aktorskiej jest maska. Ja przygotowałam dwie, bo was jest bardzo wielu artystów. I ta maska trafia do przedszkola numer 5 w Zambrowie za wspaniałe potyczki teatralne tegoroczne Zambrów 2025. Dziękuję bardzo serdecznie. Gratuluję, młodzi artyści, wielkie brawa. Szanowni Państwo, a ja Państwu życzę, żebyście tylko zakładali maski wtedy, kiedy gracie w teatrze, a zawsze byli sobą, bo to jest najpiękniejsze. Teatr to życie i trzeba wybierać tylko właściwe drogi. Wszystkiego dobrego na piękną niedzielę i na następne spotkania w Miejskim Ośrodku Kultury w Zambrowie. Gratuluję i wielkie brawa dla młodych artystów. Dziękuję i życzę wspaniałej niedzieli. Dziękuję Państwu.